Hejka kochani, słuchajcie, widzicie, że nagrywam chyba nowym sprzętem, bo jakość jest moim zdaniem dużo lepsza niż moje, tamta to w ogóle była beznadziejna. I jeżeli będę patrzyła się w podgląd, to bardzo was przepraszam, ale pierwszy raz po prostu nagrywam i nie wiem, jak to będzie wyglądało, muszę patrzeć, czy po prostu pokazuję wszystko dobrze, czy jest ostre, więc za pierwszym razem mi to wybaczcie, a potem po prostu będę się już starać robić to lepiej. Właśnie widzę, że jakoś się dziwnie się patrzy, a patrzę się normalnie w kamerę, więc nie wiem czemu. Widzicie, też nowe jest za mną tło. Przykleiłam po prostu papier prezentowy, żeby było jakoś tak jednolicie. Mam nadzieję, że będzie ok. Więc jeżeli tutaj jakieś coś tam będzie źle w tym filmiku, to bardzo was przepraszam, ale no mówię wam, pierwsza raz kamerą to nagrywam i boję się po prostu, co będzie. I patrzę się w podgląd, czy patrzę się prosto w kamerę, a wydaje mi się, że patrzę się w podgląd. No dobra, zaczynamy. Dzisiaj jest wielki projekt Denko, jest mnóstwo tych rzeczy wraz z zamiennikami, więc pewnie będzie trwało 20 minut, więc wybaczcie mi po prostu. I co? I zaczynam, po prostu zaczynamy od ciała. Dwie rzeczy do kąpieli. Pierwsza to jest płyn Final z Lidla. Jest taki płyn różany, bardzo fajny. One kosztują po 5 zł i ja je bardzo często kupuję, bo są po prostu tanie. Mamy tu 1,5 litra, a kosztuje 5 zł, więc wydaje mi się, że jest spoko. I dalej mam takie tutaj piana potwory. Kupiłam to w Biedronce. Też było tanie, kosztowało 8 zł. Tutaj były takie kapsułki o smaku limonki, pomarańczy i truskawki. I też było fajnie, bardzo fajnie się właśnie rozpuszczały w tej pianie i ja byłam z nich bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o zamiennika, to jest to płyn z Luxli Golden Desire i ten płyn po prostu pachnie jak szampan, jak takie fajne, drogie perfumy. Bardzo mi się ten zapach podoba. I kosztowała 9 zł. Więc też wydaje mi się, że nie jest jakoś strasznie drogo. Wiadomo, że lepiej kupić za 5, ale jak nie ma, to się lubi, to się lubi, co się ma. Dalej. Dalej mamy krem do rąk Eva Natura. Ja ogólnie bardzo lubię te kremy do rąk, bo są bardzo dobrze nawilżające i są tanie i mają duże pojemności, duże. No 100 ml jak każdy, nie wiem czemu powiedziałam, że duże. Ale po prostu bardzo je lubię. I na zastępstwo mam tutaj krem, czy masło z Perfekty, masło do ciała pomarańcza plus olejek z zielonej kawy. Ale ja po prostu tego masła używam jako po prostu krem do rąk i do stóp, bo nie będę kupowała 5 kosmetyków naraz, tylko wystarczy mi jedno masło i wtedy mam do wszystkiego. Ok, teraz antyperspiranty. Mam tu dwa. Pierwszy jest to Adidas Floral Dream. Też bardzo fajny. I Fa Sport Invisible Power. Oba były bardzo fajne. Ja lubię te antyperspiranty, ale teraz przeszłam na ziarę. Na Vichy, ponieważ wiadomo, że w lato mamy, no, możemy mieć problemy z poceniem. I to jest Vichy Stress Resist i naprawdę jest bardzo fajny. Ja nie czuję w ogóle mokrego, nie czuję tego potu, nie czuję, że śmierdzę. Też bardzo przyjemnie pachnie, są też bezzapachowe, którego moja mama używa. I one ogólnie kosztują około 40 zł w aptece, ale na pewno można kupić je na Allegro. Ja kupuję w dwupaku z mamą i wtedy wychodzi po 20 zł na jedno, więc naprawdę o połowę ceny taniej.
Mamy to. Potem mamy żele pod prysznic, w sumie dwa. Tak, pierwszy jest to, ja wam tego nie przeczytam, przeczytajcie sobie to sami. Bardzo fajny, brzoskwinkowy zapach. Bardzo ładnie pachnie. I też kosztuje około 9 zł. I tutaj mamy z Ikei też żel o zapachu zielonego jabłuszka. Zapach był przecudny. A ja w sumie używałam to jako płyn do kąpieli, bo jakoś konsystencja była za bardzo żelowa dla mnie i jakoś mi się tak nie sprawdził. A na zastępstwo używam teraz dwóch żeli. Pierwszy jest to Isana, melon i gruszka, taki to jest olejek, który bardzo ładnie pachnie. Żele z Isany po prostu wymiatają, kosztują 3 zł za 300 ml i są naprawdę mega fajne, bo są bardzo wydajne i na długo starczają i ja je bardzo lubię. I też używam tutaj resztki, no jest jeszcze sporo. Original Sauce, jest to mandarynka i bazylia. Też bardzo fajny żel, bardzo ładnie pachnie. Ja, wiecie, swego czasu bardzo często kupowałam te żele, jeszcze mi trochę pozostawało w zapasach, jak były promocje, bo czasami robił fajne promocje na to. No i mi się ten żel podoba, spoko jest, ale raczej będę teraz inwestować w Isanę. Dalej mamy antyperspirant do stóp Fushball. Jest to firma Rossmannowska. Ja często używam takich dezodorantów, szczerze wam powiem, bo po prostu w lato nogi się pocą, a ja nie lubię chodzić potem w stopach i potem wszystko, wiecie, jest mokre. Bleh. Nie lubię tego. A ten naprawdę się bardzo fajnie sprawdzał, trochę pachniał cifem. A chyba tak pachną po prostu antyperspiranty. Teraz chyba kupię Scholla, bo Scholla też używam często. A teraz będzie Scholl na promocji z kartą Lifestyle, chyba minus 30 w Super-Pharm, a normalnie minus 20, więc wam zachęcam, żeby kupić Scholla, bo też są bardzo fajne. Tutaj mamy Nivea, balsam pod prysznic, też bardzo fajny, używam go chyba już dosyć dawno. Po prostu smarowujecie sobie i potem zmywacie wodą i naprawdę skóra jest gładka, bardzo fajna. I na zastępstwo po prostu też mam to masło do ciała. Okej, to mamy. Teraz pasta do zębów. To są pasty z Auchan. One kosztują 3,99 i to są pasty, które są jakby razem z płynem do płukania buzi, dlatego są rzadsze, ale są mega, mega wydajne, mega fajnie odświeżają buzię, bardzo dobrze myją. No w sumie nie mam nic do powiedzenia. To była akurat wybielająca, a teraz kupiłam sobie odświeżającą. Tak wygląda. Bardzo spoko pasty i taka, niby tu jest 75 ml, a chyba na ogół tyle jest w paście, nie? Ja nie wiem, nie patrzę nigdy, ile ma pasta mililitrów. Ale wydaje mi się, że są spoko i będę dalej kupować. Zresztą z mojego Reala pod blokiem robią teraz Auchan, więc tym bardziej. Teraz twarz. Z twarzy mam jedną rzecz? Jedną. Jest to płyn micelarny, mój ukochany Garnier, płyn micelarny 3 w 1. Świetnie zmywa makijaż, wodoodporny, w ogóle nie podrażnia oczu, tutaj duża pojemność, o 17 zł, super. Super. I oczywiście na zastępstwo mam to samo. Kupiłam w ogóle dwa opakowania, jak była promocja w Rossmannie, więc moja mama kupiła dwa opakowania, bo jej też się bardzo dobrze sprawdza. Wiadomo, że dwie osoby to dużo szybciej to schodzi.
Płyn, ale naprawdę jest świetny i bardzo Wam polecam. Dalej mamy jeszcze włosy i kolorówka. No więc szybko przejdziemy do włosy. Szampony. Szamponów mam raz, dwa, trzy. Pierwszy jest to Syoss. Taki to jest do włosów matowych. Po prostu będę Wam pokazała w kolei, ogólnie powiem. Dalej mamy Yves Rocher, to jest szampon pokrzywowy do włosów przetłuszczających się. I patrz, patrz w ten... Nie wiem, czy Wam tak się wydaje, ale ja patrzę normalnie w kamerę, a wydaje mi się, że patrzę w podgląd, nie wiem. I drugi jest to ten ostatni nawilżający szampon z Sabriny. Ten był bardzo fajny, pokazywałam Wam go w ulubieńcach. Naprawdę był spoko, bo bardzo ładnie pachniał, mył włosy. Wiecie, że ja od szamponów i odżywek nie wymagam za dużo. Jeżeli myją włosy i ładnie pachną, no to jestem już kupiona. I ten też był bardzo fajny, też ładnie oczyszczał i był naprawdę spoko. I Yves Rocher, no wiecie, że ja lubię szampony pokrzywowe, bo też bardzo ładnie oczyszczają te włosy i są fajne. A teraz kupiłam, uwaga, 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 szampon pokrzywowy cały 1 litr za całe złoty 99. Ja mam często tak, że kupuję po prostu, ja kupuję, nie mam akurat pieniędzy, czy kupiłam ostatnio dużo rzeczy do pielęgnacji włosów, dlatego kupiłam szampon za 2 zł, a swego czasu używałam bardzo często tych szamponów. One kosztują 2 zł i rzeczywiście bardzo ładnie oczyszczają te szampony pokrzywowe, więc naprawdę Wam polecam kupować. I to w każdym sklepie, jeszcze w Realu, czy w Leclercu, czy w Auchan są takie szampony za 2 zł litrowe. Więc bardzo Wam je polecam. A, jeszcze mam szampon z Kitoko. W ogóle mi się nie sprawdził. Znaczy niby był spoko. Zużyłam go chyba ze 3 razy. Bo mamy takie opakowanie, tutaj odkręcamy i ten plastik jest bardzo, bardzo twardy. Ciężko w ogóle wydobyć to, więc tak za bardzo nie sprawdził mi się, więc raczej go nie kupię. Więcej. Zresztą są drogie też te szampony. Tak samo jak Sabrina kosztuje 40 zł, no to nie chce mi się trochę wydawać tyle pieniędzy. Dalej mamy 3 odżywki. Pierwsza jest odżywka Kalosa Kolor. Wiecie, że ja bardzo lubię te odżywki Kalosa i moim zdaniem są fajne, bo są tanie, działają jak każda odżywka, więc nie mam nic więcej do powiedzenia, są super. I mam też tu z Isana z olejkiem arganowym, chociaż w składzie w ogóle nie ma olejku arganowego, więc tak trochę kicha. Ale była spoko, też jej używałam na co dzień, więc spoko. I odżywka, ojej, z Nivei też była bardzo fajna, bardzo ładnie pachną w ogóle te odżywki z Nivei. Kosztuje około 9 zł i ja je jak najbardziej polecam. Więc wiecie, no kto co lubi, tak? Od masek i odżywek nie oczekuję dużo, więc jakby nie będę wam specjalnie mówiła godziny recenzji na ten temat. Po prostu wam powiem, czy mi się sprawdziła, czy nie. I na zastępstwo mam dwie odżywki. Czy dwie maski, bo coś mi się tu przykleiło, nie? Niedobrze. Jest to maska intensywny kolor i maska intensywne wygładzenie z Ziai. Bardzo mi się to fajnie sprawdziły te odżywki, naprawdę są bardzo fajne, też wygładzają włosy.
I są też wydajne, więc spoko. No jak wam mówię, nie będę się rozpowiadać. I ostatnią rzeczą z włosów jest Wella Style Style. On był kiedyś w Shineboxie, ten lakier do włosów. Był naprawdę bardzo fajny, bardzo... Oj, coś muszę tu poprawić. Był naprawdę bardzo fajny, bardzo ładnie te włosy utrwalał, nie skleił ich, naprawdę był super. Nie wiem, czy to będzie w normalnych sklepach, jeżeli jest, to na pewno go kupię, bo bardzo fajnie mi się sprawdził, naprawdę. A teraz mam lakier Schwarzkopf Stylist, oj, pobrudziłem się troszkę na teraz, Ultim by Claudia Schiffer. Spoko był, spoko jest, ale trochę mi skleja włosy i muszę sobie tak, wiecie, roztrzepać. Ale nie jest taki zły, bardzo ładnie pachnie. Jak na lakiery i spoko, ale chyba następnym razem kupię po prostu jakiś tańszy. No wam chciałam pokazać, co kupiłam w ogóle dzisiaj. Jest to pianka z Welli, jest to zakręć, pianka super skręt. I to jest niby jeszcze pianka, która ma nam chronić włosy przed lokówką. I to jest dla mnie bardzo ciekawe, bo na ogół pianki nie mają czegoś takiego. Mają tylko utrwalać. No zobaczymy. No jeżeli mi się sprawdzi, to pokażę wam go w ulubieńcach, tak? A jeżeli nie, no to w bublach, a po prostu w projekcie Denko. I tyle. I to wszystko jest, jeżeli chodzi o pielęgnację. A teraz przejdziemy do kolorówki, wszystko mi tu leci. A, mam jeszcze jedną rzecz. To jest Biosilk, oczywiście na końcówki. Ja go swego czasu bardzo często używałam. Teraz w sumie nic nie mam na końcówki. Albo mam, nie, mam jeszcze olejek z Marionu, ale nie przyniosłam go tu, sorki. Ogólnie był fajny, tylko on trochę wysusza włosy, więc tak go często nie można używać. Ale był ogólnie spoko, ja go kiedyś swego czasu bardzo często kupowałam. I teraz tak, kolorówka. Oczy, oczy, oczy. Po pierwsze jest tusz Giordani Gold Supreme Length Mascara. Taka szczoteczka. Taka może wam pokażę. Ogólnie nie podobał mi się, robił wielkie grudy. W sumie nic takiego specjalnego nie robił na rzęsach, więc nie chcę o nim mówić. Odkładam go i wyrzucam. Jeżeli chodzi o to, co teraz używam, to wykańczam dwa tusze. Pierwszy jest to Essence Lash Mania z taką szczoteczką. I też jest spoko, ja wam go pokazałam w ulubieńcach, ten zresztą też. Jest to Lash Sensational z taką wygiętą szczoteczką. Też jest spoko, ale właśnie nie wiem, co kupić. Jeżeli macie jakieś tusze do polecenia, to mi napiszcie. To takich właśnie wydłużające, unoszące, podkreślające. Zastanawiam się, czy nie kupić sobie Super Shock z Avonu, no ale to jeszcze zobaczę. Więc jeżeli macie do polecenia jakieś fajne tusze, to mi to napiszcie na dole i po prostu wykorzystam je, kupię. Ale też wiecie, nie przesadzajmy, nie kupię L'Oreal za 60 zł, jeżeli już to kupię na Allegro, tak? Więc albo po prostu tusze, które wam się sprawdzają, które są naprawdę fajne, to napiszcie mi na dole, to chętnie wypróbuję. Dalej mamy odżywkę Eveline, paznokcie twarde, lśniące jak diament. Wiecie, to jest moja ulubiona odżywka, bardzo lubię, paznokcie bardzo szybko rosną, są twarde i w ogóle piękne i lśniące jak diament. No i zastosowałam to samo, czyli też tą samą odżywkę. Bardzo lubię, wiecie, i nie potrzebuję jej zmieniać.
Dalej mam odżywkę Advanced Volumiere z Eveline. To jest ta baza taka pod tusz. Bardzo ją lubię. Włosy, rzeczywiście włosy, rzęsy. Rzęsy są rzeczywiście dużo bardziej jakby dłuższe, uniesione. I teraz spadło. I mam teraz tą samą odżywkę, tylko że z olejkiem arganowym oczywiście nie przyniosłam, no ale żebyście wiedzieli, że jej cały czas używam. Dalej usta. Mam tak, pomadkę NYX, moją ulubioną pomadkę NYX, która nie wiem jaki ma kolor, ale może wam tu jeszcze troszeczkę pokażę. To jest taki kolorek. Naprawdę bardzo fajna. To jest taki miękki mat, to nie jest coś takiego jak Bourjois, tylko właśnie to jest taki miękki, który można zawsze poprawić, taki miękki efekt. I nie znam koloru, ale na pewno kupię jakąś pomadkę z NYXa. Jeżeli macie jakieś do polecenia kolory właśnie z tych pomadek, to mi napiszcie. Jakieś takie, wiecie, no róż po prostu, ja używam tylko róży. I dalej automatyczna konturówka z Pierre w kolorze 01, to był taki mocny róż. Pokazywałam wam ją nawet w ulubieńcach roku 2014. Naprawdę była bardzo fajna, bardzo kremowa, kosztowała chyba 10 zł, więc niezbyt drogo. I ja ją bardzo lubię, mam jeszcze parę innych kolorów, więc wam ją polecam. I mam jeszcze do oczu eyeliner z Catrice. Jest to Calligraph Ultra Slim Eyeliner Pen. I on ma taką tutaj taką cienką końcóweczkę i niby jest teraz super czarny, ale on zaraz się robi szary, więc nie za bardzo mi się sprawdził. Ja ogólnie bardzo lubię Catrice i mam nawet, miałam ten eyeliner też w tym pisaku, ale był to inny, nie pamiętam dokładnie nazwy. I naprawdę jest fajny, więc to nie jest tak, że wszystkie <laughs> eyelinery Catrice są do, wiecie, do wywalenia. Tylko po prostu ten akurat mi się nie sprawdził, ale ogólnie wam polecam. Ogólnie, chyba dzisiaj powiedziałam chyba ze 100 razy ogólnie. I ostatnią rzeczą jest to lakier. Jest to chyba seria Safari z Wibo. Jakieś wiecie, że ja uwielbiałam lakier Wibo. To jest taki kolorek, no właśnie taki oliwkowy. No i zużyłam go teraz, jak wiecie, noszę hybrydy, więc czego teraz nie mam, bo będę szła do pracy, więc muszę mieć paznokcie bez pomalowania, nie wiem jak ja to przeżyję. No. Ogólnie teraz staram się zużywać wszystkie lakiery, żeby nie mieć tam, skoro takich nie używam. A ten był bardzo fajny, bardzo wam lakier z Wibo polecam. I co? Skończyliśmy ten filmik. Nie wiem, może nawet nie trwa 15 minut, nie wiem jak to będzie. Tak jak wam mówię, nagrywam nowym sprzętem, wiecie, że cały czas się uczę, więc może to właśnie patrzę teraz pogląd, to nie znaczy, że będzie tak cały czas. Wiem, że wam to przeszkadza, ale no cały czas człowiek się uczy. Mam nadzieję, że taka jakość Full HD wam bardzo przypadła do gustu i że lepiej się teraz będzie mnie oglądało. Napiszcie, co ty myślicie, co myślicie o tej nowej kamerze. Ja się już z wami żegnam, przesyłam wam gorące buziaki i do zobaczenia, pa pa.